Witam wszystkich w piątym już odcinku z serii Robimy Otsa. Znajdujemy się w siedzibie Gildii Łowców Demonów. Jak pewnie słychać, zmieniłem mikrofon, skończyłem też system rajdów i bossów, o których będzie ten odcinek. Zanim zaczniemy krótkie ogłoszenia, zapraszam do uzupełnienia ankiety uprawniającej do odbioru pakietu itemów po starcie serwera i dołączenia do serwera Discord. Słucham, co macie do powiedzenia, najlepsze pomysły trochę modyfikuję i wdrażam, te bardziej rozbudowane zapisuję, być może kiedyś pojawią się w aktualizacji. W tym odcinku pokażę dwie takie mechaniki, które podpowiedzieliście mi na Discordzie, a w następnym odcinku serii porozmawiamy o strefach non-PvP i strefach PvP-Enfo, które też wyszły od Was. Jestem też w trakcie tworzenia wiki serwera, więcej informacji w przyszłych odcinkach. Jak zwykle timestampy w opisie filmu, zapraszam do oglądania. System punktów koszmaru. Punkty koszmaru zbieramy za zabijanie bossów, resetują się one w każdą niedzielę o godzinie 23:30 wraz z zapisem serwera. Będą nam one potrzebne do dwóch aktywności. Maksymalna ilość punktów koszmaru do zdobycia w ciągu tygodnia to około 1000. Znajdujemy się w jeszcze niedokończonych dokach w Karlin. To tutaj będą znajdować się dwa nowe statki, które zabiorą nas do stref PvP-Enfo i non-PvP. Aby dostać się na główny kontynent obszaru PvP-Enfo, NPC nie będzie wymagał od nas punktów koszmaru. Jeżeli jednak będziemy chcieli dostać się na jedną z wysp, będziemy musieli uczestniczyć w polowaniach na bossy. Aby zmierzyć się z najlepszymi bossami respiącymi się w piątek, będzie nam potrzebne w sumie 450 punktów koszmaru. Będą tego od nas wymagać rebelianci strzeżący miejsc, w których powracają władcy piekieł Thais, Edron i Venor. Punkty koszmaru możemy zbierać też w weekend, ale jeżeli nie uzbieramy 450 wymaganych punktów do momentu, aż pojawią się główne bossy, czyli w piątek, to niestety na nie nie wejdziemy. Możemy w trakcie trwania weekendu zbierać punkty, aby zrobić dostępy do wysp PvP-Enfo. Punkty koszmaru są dzieloną mechaniką między rajdami i questami, z tym, że zdobyte punkty koszmaru potrzebne do robienia questów zamieniane są na rangi i nigdy nie są resetowane. System bossów jest skonstruowany w taki sposób, aby każdy mógł w nim znaleźć coś dla siebie. Zarówno ten gracz, który chciałby od czasu do czasu ubić sobie jakiegoś bossa bez specjalnego zaangażowania, ten, który lubi robić bossy, że tak to ujmę, na całego, ten, który lubi zbierać różnorakiego rodzaju itemy, jak i ten, który lubi handlować z innymi graczami. Najpierw zajmę się opisami poszczególnych rodzajów bossów, a potem przejdziemy do nagród. Bossy regularne. Pojawiają się raz dziennie od poniedziałku do piątku według ściśle ustalonego harmonogramu w swoich regularnych miejscach występowania, które większość Tibijczyków świetnie zna. Codziennie o godzinie 19 respi się jeden boss. W poniedziałek jest to orshabaal, wtorek Gazbaran, środa Gazgarot, czwartek Morgarot, piątek Ferumbras. Aby polować na te bossy, nie potrzebujesz żadnych dostępów. Gdy pojawi się komunikat o bossie, biegniesz na statek lub dywan i w kilkanaście sekund jesteś na miejscu. Bossy są wzmocnione, nie są tak słabe jak na Real Tibi, więc do ich ubicia będzie nam potrzebna drużyna.
Po zgładzeniu każdego bossa regularnego, każdy gracz otrzymuje 30 punktów koszmaru na swoje konto. Mini bossy. Bossy nie respiące się o konkretnej godzinie, przeznaczone do polowania w pojedynkę. Na mapie jest 5 spotów, w których można je ubić. Aby ubić bossa, udajemy się na spot, do którego mamy dostęp. Dostępy dropią z bossów regularnych. Aby zacząć walkę z bossem, wchodzimy na oznaczoną kratkę i naciskamy dźwignię. Lalka dostępowa znika z plecaka i zostajemy teleportowani do pokoju z bossem. Mamy 15 minut, aby ubić bossa, po tym czasie zostaniemy wyrzuceni z pokoju, a za bossa nie dostaniemy punktów koszmaru, nie otrzymamy również loota. Jeżeli zabijemy bossa w ciągu 15 minut, worek z nagrodą dostaniemy do plecaka, jeżeli nie mamy miejsca w plecaku, to zostanie on wysłany parcelem. Około pół godziny po regularnym bossie każdego dnia Cytadelę najeżdża jeden z trzech bossów. Phantom Soul, respiący się na samym szczycie Cytadeli, Cerber, respiący się głęboko w podziemiach i Deathstrike, pojawiający się w komnacie królów w podziemiach. Aby wejść na bossa, będzie nam potrzebny którykolwiek z dostępów. Przy każdym pokoju czatuje rebeliant, z którym musimy porozmawiać i oddać mu przedmiot dostępowy. Od momentu oddania przedmiotu NPC będzie nas przez 2 godziny przenosił do komnaty za darmo, więc jeżeli boss zabije nas w trakcie walki, to mamy czas, żeby wrócić i ją dokończyć. Co kilkanaście minut na POI respią się POI bossy. Itemy, które z nich wylocimy, będą nam potrzebne do ulepszenia przedmiotów, eventu globalnego na dostęp do Gildii Łowców Demonów, a także do zwiększania szansy na wydropienie rare itemów z przeklętych skrzyń lecących z bossów. Specjalnie dla tych, którzy pracują na home office, na POI został przygotowany Resting Area, nie ma w nim NPC, więc nie potrenujemy M-levela z potionami, za to odnawia się stamina. Możesz zamrozić swoją staminę na czas polowania na bossy, w timestampie zamrażanie staminy dowiesz się, jak to działa. Infernatil. Pierwszy z bossów pojawiający się w piątek o godzinie 19:30 w opuszczonym mieście Edron. Aby dostać się do komnaty z bossem, będzie nam potrzebny Silver Goblet, a także 450 Nightmare Points. W innym wypadku NPC nas nie przeniesie. Po oddaniu Silver Goblet będziemy mogli wchodzić do pokoju z bossem przez następne 2 godziny za darmo. Infernatil kocha chaos. Gdy jego poziom życia spadnie poniżej określonego poziomu, masowo zacznie przywoływać z piekieł swoje sługi. Nie zadają one dużych obrażeń, jednak potężnie paraliżują. W tym czasie Infernatil może wypowiedzieć zaklęcie, które teleportuje osobę, na której aktualnie są skupione jego ataki, do Temple Carlin. Miejcie w zapasie dodatkowego blokera, który przejmie bossa, a także shooterów z runami obszarowymi, które pozwolą wybijać na bieżąco plugawych sługusów.
Samael. Świątynia w Thais zamieniła się w komnatę, do której regularnie powraca Samael. Respi się on o godzinie 20 w piątek, 30 minut po Infernatilu. Aby się do niego dostać, potrzebne nam jest 450 punktów koszmaru i brąz goblet. Gdy poziom życia Samaela spadnie poniżej określonego poziomu, władcę piekieł ogarnie gniew, który skieruje w stronę graczy atakujących go z dystansu. Wszyscy gracze w polu rażenia ataku, których poziom życia przekracza 40% ich całkowitego zdrowia, zostaną pozbawieni 90% punktów życia. Każdy gracz z poziomem życia mniejszym niż 40% w chwili ataku zostanie zgładzony. Nie pomogą wam Stone Skin amulety, Mind Ringi, Energy Ringi ani Utamowita. Módlcie się o to, aby wasi druidzi nadążali z leczeniem i miejcie przygotowane uchy, aby jak najszybciej uleczyć siebie i swoich sojuszników. Apocalypse. Ostatnim bossem weekendowym jest Apocalypse, który pojawia się w wyrwie powstałej w starym mieście Venore. Można dostać się na niego w czterech różnych miejscach. Aby wejść na bossa, będziemy potrzebować 450 punktów koszmaru, a także Golden Goblet. Po oddaniu Golden Gobletu będziemy mogli wchodzić na bossa przez następne 2 godziny za darmo. Apocalypse, jako demon aspirujący na nowego władcę świata, za wszelką cenę nie chce zostać odesłany do piekła. Więc jeżeli jego punkty zdrowia spadną poniżej określonego poziomu, zacznie on teleportować się między kilkoma miejscami w wyrwie, znajdującej się na samym środku Venore. Gdy czuje się na siłach, teleportuje się sam, aby zaatakować bezbronnych shooterów znienacka. Czasami jednak zabiera ze sobą graczy stojących najbliżej niego. Rycerze, upewnijcie się, że w każdym miejscu są odpowiednio rozlokowani druidzi lub miejcie zaufanego druida stojącego z wami ramię w ramię przy samym bossie. W innym wypadku, gdy Apocalypse zabierze was ze sobą, możecie nie doczekać momentu, w którym wasza drużyna przybędzie z odsieczą. Nagrody. Oprócz worków z lutem, każdy rodzaj bossa może dodatkowo dropić inne itemy. Bossy regularne dropią dostępy, których możemy użyć, aby dostać się na mini-bossy lub bossy na cytadeli. Mini-bossy dropią klucze, dzięki którym możemy dostać się na specjalne ekspowiska, które omawiałem w odcinku drugim. Bossy cytadeli dropią brąz, silver i golden goblety, dzięki którym będziemy mogli wziąć udział w walce z bossami weekendowymi. Worki z bossów. W zależności od trudności danego bossa mamy szansę na wylucenie różnego rodzaju luta. Wyświetla Wam się teraz tabelka z procentową szansą na dany rodzaj luta w zależności od tego, jakiego bossa zgładziliśmy. Do luta oprócz standardowych itemów w środku, w zależności od rodzaju bossa, może zostać dolosowany dodatkowy item. Dla bossów regularnych weźmy na przykład Ferumbrasa, będzie z niego przecież leciał Ferumbras Hat i nawet jeżeli dostaniecie najgorszy rodzaj nagrody, to wciąż macie szansę go wydropić. Z każdego bossa regularnego creature produkty mogą być potrzebne do różnych aktywności, na przykład orshabaal Brain do ulepszenia przedmiotów lub do wykonywania niektórych questów.
Dla mini-bossów dodatkowym lootem są klucze dostępowe na specjalne ekspowiska. Dla bossów z Cytadeli są to brąz, silver i golden goblety. Z bossów piątkowych zawsze otrzymamy najlepszy loot, z nich jest za to dodatkowa nagroda, o której opowiem zaraz. Skrypt bazowy, z którego korzystałem przy tworzeniu mojego skryptu, wklejam w linku w opisie filmu. Nagrody, golden boxy i rare itemy. Oprócz kamieni do ulepszania ekwipunku i różnego rodzaju raczej zwyczajnych przedmiotów, no i oczywiście rare itemów, możemy zlocić również Cursed Golden Item Boxy. Po użyciu tych przedmiotów mamy szansę na wylutowanie rare itemów lub itemów potrzebnych do questów, o których będą osobne odcinki. Poczekałbym jednak z otwieraniem tych skrzynek, aż na serwerze będzie dostępny event Demoniczna Inwokacja, o którym opowiem zaraz. Golden Supply Present. Możemy wylocić z nich przedmioty używalne, czyli skill dole, M-level dole, exp boosty, niewielkie pakiety run odnawiających manę i HP, które są trochę lepsze od potionów. Przydadzą się na sytuacje kryzysowe, coś jak potrawki na Real Tibi. Bardzo rzadko można również zdobyć z nich najlepsze boosty, stamina dole lub Premium Account Medal, który po użyciu da wam 90 dni Premium Account. Golden Upgrade Tome. Z tego itema możemy zdobyć kamienie do buffowania naszej postaci, czyli przypisywania statystyk takich jak crit czy mana leech, kamienie do upgrade'owania naszej broni, magnes do usuwania pojedynczych kamieni albo Casket of Clearance, który pozwoli wyczyścić wszystkie atrybuty naszego przedmiotu i przelosuje ponownie ilość posiadanych slotów. Golden Addon Case. Z tego przedmiotu możemy wydropić rzadkie itemy addonowe, za wyjątkiem Ferumbras Hata, dostępy na bossy weekendowe, creature produkty z bossów regularnych i itemy, po użyciu których otrzymamy mounta. Ze względu na bardzo zmienioną mapę raczej wprowadzę system, że po użyciu przedmiotu, np. Slingshot, otrzymamy mount misia. Wypada z nich także dużo zwyczajnych creature produktów i itemów addonowych. Nie wyrzucaj ich na ziemię, na pewno Ci się przydadzą. Dostęp do Gildii Łowców Demonów. W trakcie trwania tygodnia gracze muszą współpracować, aby uzyskać dostęp do Gildii Łowców Demonów. Przez cały tydzień musimy przynosić do NPC itemy z bossów pojowych, aż uzbieramy ilość, po której NPC nie będzie przyjmował już więcej przedmiotów, tylko automatycznie będzie teleportował nas do środka gildii. Po oddaniu określonej ilości przedmiotów do środka gildii będzie teleportowany każdy gracz, niezależnie od levela, punktów koszmaru czy ubitych bossów. Jeżeli gracze nie uzyskają dostępu do gildii łowców demonów w trakcie trwania tygodnia, to drużyna, która unicestwi piątkowe bossy, nie będzie mogła odebrać swoich nagród. Nie odpali się również też żaden z global eventów.
Nagroda za piątkowe bossy. Aby odebrać nagrodę za piątkowe bossy, musimy mieć zaliczone wszystkie trzy bossy: Infernatila, Apocalypse i Samaela. Jeżeli mamy dostęp do gildii, to teleportujemy się do środka i udajemy się do Esmeriela Demon Slayera. Po rozmowie da nam dodatkową nagrodę gwarantowaną. Mogą to być X-Boosty, Skill Dole lub nawet rare itemy. Wszystkie itemy używalne od tego NPC, czyli X-Boosty, Skill Dole i Stamina Dole, są przypisywane do gracza, który je otrzymał i nie ma możliwości, aby użył ich ktoś inny. W momencie, w którym kolejni gracze będą przychodzić po nagrodę, zaczną odpalać się global eventy. Global eventy. Wszystkie trzy eventy mogą być odpalone w jednym momencie. O ilości eventów decyduje ilość graczy, która ukończyła wszystkie trzy piątkowe rajdy, czyli Apokalipsę, Infernatila i Samaela. Dwa pierwsze eventy są dla całego serwera, nawet tych, którzy na bossy piątkowe nie polowali. Więc w interesie wszystkich jest to, aby jak najwięcej osób ukończyło bossy piątkowe i aby dostęp do Gildii Łowców Demonów był odblokowany. Demoniczna inwokacja. Gdy minimum 10 graczy odbierze nagrodę od Esmeriela, odpali się event Demoniczna Inwokacja. Zniknie kamień w przejściu do północno-zachodniej wieży gildii i cały serwer uzyska dostęp do NPC Aleksandra the Exorcist. W zamian za creature produkty i odpowiednią opłatę NPC ściągnie klątwę z naszych Cursed Golden Item Boxów i zamieni je w Golden Item Boxy, które mają trzykrotnie większą szansę na wydropienie rare itema. Tą mechanikę podpowiedział mi użytkownik na naszym Discordzie. Miało być na początku tak, że można się udać do NPC przed walką z każdym bossem, ale zdecydowałem się go dodać w tej formie. Global Event. Plugawcy z piekła. Gdy minimum 20 graczy odbierze nagrodę od Esmeriela, odpali się event Plugawcy z piekła. Po zgładzeniu trzej bossowie wrócili do piekła osłabieni. Plugawe kreatury wykorzystują ten fakt i niepostrzeżenie wychodzą na powierzchnię bez rozkazu. Przez cały weekend, do niedzieli do godziny 23:30, w losowych miejscach w Thais, Venor i Edron co godzinę będą się respić demoniczne kreatury, które będą zostawiać po sobie lepszy loot. Masz szansę wydropić z nich też rare itemy. Global Event. Duchy Władców. Gdy minimum 30 graczy odbierze nagrodę od Esmeriela, odpali się event Duchy Władców. Kamień w południowo-wschodniej części gildii zniknie i uzyskamy dostęp do NPC Toma Spirytysty, który przeprowadzi dla nas seans spirytystyczny. O poczynaniach graczy usłyszeli martwi władcy w zaświatach. Mamy niewielką szansę, aby podczas seansu z Tomem przenieść się tam, aby odebrać od nich dodatkową nagrodę w postaci najlepszych exp boostów. Event jest dostępny tylko dla graczy, którzy ukończyli wszystkie trzy bossy.
Restart eventu. Event jest restartowany w każdą niedzielę o godzinie 23:30. O tej godzinie następuje zapis serwera. Wszyscy gracze zostaną poproszeni o wylogowanie się. Jeżeli nie, to serwer ich wyrzuci z gry, a następnie event zrestartuje się do zera. Od tego momentu będziemy musieli znowu uzyskać dostęp do Gildii Łowców Demonów, a także zbierać punkty koszmaru. Dodatkowe komendy. Zamrażanie staminy. To jest mechanika, którą podpowiedział mi jeden z użytkowników na Discordzie. Mianowicie Freeze Stamina zamrozi naszą staminę. Za potwory nie będziemy zdobywać doświadczenia, ale nie będzie nam też uciekać stamina. Aby sprawdzić, ile masz aktualnie punktów koszmaru, wystarczy, że wpiszesz wykrzyknik Nightmare Points. Jeżeli chodzi o systemy bossów, to by było na tyle. Oczywiście dużo się jeszcze może zmienić po test serwerze. W następnym odcinku porozmawiamy o strefach PvP, w kolejnych o profesjach, które są już na ukończeniu, a w następnych jeszcze o przedmiotach, które też są już prawie dopięte. Zapraszam jeszcze raz do dołączenia do Discorda. Pozdrawiam.